Siemano, witajcie, z tej strony Hubert. Witam was w kolejnym odcinku z Farminga siedemnaście. Dzisiaj, jak widzicie, Ursus szesnaście czternaście wraz tutaj z pługiem czteroskibowym obrotowym. Yy, jedziemy dzisiaj orać. Także bez zbędnego gadu gadu jedziemy sobie orać. Mam nadzieję, że w ogóle dźwięki są w miarę git ustawione, bo, bo ten Ursus tak raz głośniej działa, raz ciszej. I na koło też staje, także fajnie. <laughs> Dobra, tu sobie jedziemy. Ogólnie miał być odcinek właśnie ze zbierania belek. I nawet go miałem nagranego, ale jednak nie spodobał mi się i po prostu postanowiłem nagrać coś innego. Także no, bywa i tak. A my tutaj sobie oramy i zobaczymy, jak to wypadnie. Także na początku ustawić, ustawcie oczywiście łapeczkę i subika. O Jezu. Straszne są dziury przy tej miedzy. Tak trochę jest chyba niewygładzona. Jezus Maria. Dobrze, tu Deutschem nie jechałem, bo bym wypadł z tego Deutscha. Znaczy rozwaliłby się pewnie. To wiecie. Scheißen, scheißen. Ja. I no i co, no dawno odcinka nie było. Także coś trzeba zrobić. Ogólnie no, także kuźwa. <laughs> Yy, brakuje nam już praktycznie tylko sto subów do ośmiu tysięcy, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba. Uff. I będzie luksusik. Dobra, jedymy tam. Opór w pełną parą. Myślę, że taki pług w sam raz chyba do takiej już, już szesnastki tutaj pasuje. Bo piątka to już by mogło być troszkę za dużo, jak na takie góry. A czwórka w sam raz. Yy, pasuje elegancko. Dobra. Myślę, jak to pole skończymy, pojedziemy sobie na jakieś inne. Może. Jak się uda, oczywiście. Yy, no. W następnym odcinku może, nie wiem, jakieś kultywowanie się zrobi czy coś. Bo szczerze w sumie nie mam za bardzo mm, pomysłów, co by tutaj robić. Więc jeśli macie jakieś ciekawe akcje, to również możecie się nimi podzielić w komentarzach. To może coś akurat się wybierze ciekawego. Yy, tak jest.
O, tutaj lekki, lekki mijaczek, lekka kraksa. Można by rzec. O, patrzcie, możemy sobie koguty. Ostre ducie na kogucie, jak to mówią. Nie no, akurat Ursus fajny. Fajnie wykonany. Najlepsza jest ta kamera w środku, że ona tak... No, trochę skacze, ale, <laughs> ale jest dobrze. Ale jest dobrze, to najważniejsze, tak? Światła działają, jak widzicie, wszystko działa. Wszystko luksus jest. Elegancko high. I gitara. Ym. Teraz tak też myślę, czy by czasem nie zrobić, bo teraz ogólnie mam majówkę, tydzień wolnego, czy by nie robić jakichś live'ów codziennie, bo dawno nie było. Przecież również możecie napisać, co o tym sądzicie, czy by jakichś tam live'ików sobie nie porobić, bo w sumie dawno już nie robiłem, też nie miałem czasu i chęci, więc pasowałoby do tego wrócić to chociaż troszkę, bo fajna sprawa z live'ami, wiadomo. Kurde, te tekstury takie sztuczne jak zwykle, nie? No ale co zrobimy? Nic nie zrobimy. Niestety. Dobra. Nie no, tutaj pole w miarę wąskie, więc idzie w miarę dobrze. Robotka. O. Jezu. Tutaj te, te płytki tak są trochę ustawione średnio. Mogłyby być troszkę obniżone. Ale no już tam autor widocznie tak chciał, tak zrobił. <laughs> Mamy pięć minut. I w sumie pole prawie zorane. Yy, także w sumie nie wiem, co będziemy tutaj, co by tutaj było można jeszcze porobić tego typu. Dobra. Ogólnie też tutaj muszę coś świniom dać jeść, bo tam mają samą słomę. A jakieś tutaj, wiecie, zboża by się przydały im dać. O, może sianokosy byśmy zrobili w sumie. Ty, sianokosy. No, mogło być ciekawie.
Dobra, tutaj walniemy poprzeczniak. Trochę sąsiadowi w pole wjedziemy. Ale to nie szkodzi. Dobra, tam pojedziemy sobie w drugą stronę. I będziemy wracać. To jeszcze możemy poprawić. Dobra, na razie to pojedziemy sobie tam na to kolejne pole. Też takie w miarę wąskie, więc powinno szybko pójść. I patrzcie teraz. I przez to błoto. Jezu. To są takie góry, że masakra. Dobra, nie będziemy przez to, ale tak będziemy się przejechać. Poszli. O. Laga miałem aż z tego wrażenia. No tu jeszcze, jeszcze trzeba jechać do góry. Miała być akcja talerzowanie, ale nie miałem żadnej talerzówki, <laughs> więc, więc wziąłem pług. I tyle. Dobra, tam chyba już tam pojedziemy pod tą górkę. I chyba będzie poletko. Tak zobaczymy, jak będzie z czasem. Jak będzie w miarę git, to zdążymy, zrobimy, a jak nie, to nie. Tutaj, kurde, miedza jakaś taka wielka, ja pierdzielę. Kto to będzie robił? O nie. No to żem... O. Żem sobie wyjechał. Ja pierdzielę, czekajcie. Damy do tyłu. I damy po tej trawie może. Ach, rzucę jak nie wiem. Dobra. Ale udało się. No. Dobra, <laughs> wyjechałem. Na szczęście. Tyle gdzie to pole jest? Kurde. Tu jest. Tak jeżdżę, jeżdżę i znaleźć nie mogę. osiem minutek. Także zrobimy sobie tak z dwanaście może. Też jakoś nie przynudzać za dużo. Halo. Na pewno to jest moje pole. No moje. To czemu tu nie ora? Halo. Aha, dobra. Nieważne. Tu już ora. No. Farming. No co, no, no nic.
Mhm. Dobra. Lecimy tutaj elegancko. Trzy przejazdy? Nie wiem. Może się akurat wyrobimy w trzy przejazdy. Chociaż wątpię. Nie, to będzie z cztery. Coś tak mi się wydaje. Chyba trzeba screena jakiegoś walnąć. Tutaj. O. Elegancko. Pyk. I jedziemy dalej. Yy. I tak to ogółem jest. Tam jakiś, nie wiem, czy jakiś chyba skup tam jest u góry, nie? Coś tu tam jakieś, chyba tam, tam Zakopane chyba widać. <laughs> Tam Zakopane jest ogólnie. Tam, tam też jest Zakopane. A my jesteśmy tutaj. Tak po środku. Dobra. O. Aż mnie znosi. Troszeczkę. Siup. A może by tak złapało na raz? Nie, no zostanie taki przejazd nieładny. Teraz normalnie czuję się, jakbym orał u wujka właśnie trzydziestką. W sensie, no tu ja mam już większy, większego Ursusa, ale jest tak praktycznie podobne pole. Też jest takie wąskie, długie i takie też z górki, nie? I teraz to by było tylko tak. Tutaj przy miedzy jeszcze przeorę, jeszcze, jeszcze. Wiadomo, jak to jest. Ja poprzeczniaka nie robię. Lepiej z tym. I tutaj trzeba do miedzy aż doorać. Też tak to nie ora, więc to nie ma sensu tu jechać. No akurat dwanaście minut, więc wyjadę do góry. I się pożegnamy. No. Także co, ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę, subika. I do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, mano.